Taki jestem grzeczny, zobaczcie. Ale tylko wtedy, kiedy odpoczywam lub kiedy śpię. Bo inaczej to biegam, rozrabiam, kradnę jedzenie, jak, jak tylko <laughs> się da gdzieś sięgnąć, to, to od razu kradnę. Lubię dokuczać wszystkim, szczególnie Joszce. Um, lubię zabierać kapcie i um, ostatnio um, popsułem właśnie jedne kapcie.
Tak.
Um, kradnę dziewczynom zabawki, maskotki. No jestem taki,
A jak już pogryzę, pokradnę, to idę spać.
tak, jestem taki niesforny trochę, ale, ale <laughs> chyba, chyba, lub, chyba lubisz nas troszkę, co, piraciku?
Piracik widzę usypia i Jolusia też usypia.
No. Ojej, zły jesteś, że cię tutaj budzę, prawda? No, jak ja śmiem w ogóle.
Piracik.
Piracik, piracik.
Dostojny chłopak.
Potężna łapa, patrzcie. Prawie taka jak moja ręka już ta łapa jest. Taka duża. Ale zasypiam, dobrze, to już chyba nie należy przeszkadzać. Tutaj będzie sen teraz. Prawda, kukulku? Kukulek tutaj.
Kukulek też się zaraz położy.
Tak.
Ona nas w ogóle naśladuje, jak mamy czas, żeby się chociaż troszkę zdrzemnąć w ciągu dnia na chwilkę, to one się też kładą.
Tak. A Joszka jest na dworzu teraz, właśnie poszła, żeby trochę pobiegać i odpocząć od pirata, bo faktycznie on dzisiaj mocno tutaj ganiał i dokuczał jej. Witamy, kochani, witamy w środę. Już środa, dni lecą jak szalone.
Już środa, zaraz będzie piątek.
Tak, dziewczyny w szkołach już. Tomek porozwoził dziewczyny, był na, na zabiegach w szpitalu, także na wszystko czas jest, wszystko mamy poukładane.
Na zabiegach, tak. Na wszystko, ma, wszystko mamy poukładane.
Tak, w pracy też byliśmy, więc teraz chwilka na kawkę.
Cześć.
Znaczy, ty masz wodę.
Ja mam herbatkę, dzisiaj spotykam się z Chopinem.
A herbatkę? Herbatkę masz?
Yy, wodę.
No, tak się zdziwiłam właśnie.
No.
A mi się robi kawa, bo tak coś sennie dzisiaj.
Cennie. No może ja później sobie wypiję kawę też, zobaczymy.
Mhm.
Na razie się cieszę, wiecie, bo
Fajne jest to, że można podgrzać ją później w tym, w tej kawiarce, nie?
bomba, właśnie to jest to.
No, bo często, wiecie, Tomek sobie rano o szóstej robi kawę, a ja tak rano od razu nie piję. Ja dopiero do śniadania sobie wlewam, czyli tam jakieś, powiedzmy, półtorej godziny później, dwie.
Nie, ty do śniadania. Danusia to bardziej wodę rano pije, zauważyłem.
No, no bo też ten lek biorę i, i tak jakoś, wiecie.
Mm. Mhm. A z zabiegów oczywiście jestem bardzo zadowolony. Trzy zabiegi w jeden dzień to jest... Mam lepiej nawet niż w Krakowie, bo ja w Krakowie chodziłem, to było dużo ludzi. To mogłem wybrać dziesięć zabiegów maksymalnie. Mrożenie, krioterapia. Tutaj też i Renia, ale Renie odpisałem.
Mhm.
Też właśnie Renia bardzo fajnie. Pozdrawiamy Renię Magdalenę.
Tak, pozdrawiamy oczywiście.
<clears throat> Renia bardzo sympatyczna osoba, od tylu lat z nami jest.
Mhm.
Też tam na zabiegi chodzi i też mówi, że, że długo się, no długo się czeka. Kurde, wszędzie się długo czeka. Do lekarza cztery miesiące i na zabiegi około dwóch, nie? Tak jakoś.
To i tak, no jakoś tak ci się udało w miarę.
Czyli, czyli w pół roku, można powiedzieć, się załapałem.
No też zależy do jakiego lekarza, bo czasami się czeka miesiąc, dwa, czasami pół roku, a czasami więcej, nie?
Mhm. Tak jak ja kiedyś dostałem do kardiologa pierwszy raz i miałem na dwa lata termin.
No, <laughs> no super, naprawdę.
Do kardiologa na dwa lata. No. Potrzeba była nagła, no i poszedłem prywatnie, no to za tydzień mnie przyjął.
Tak, prywatnie szybciej. Chociaż powiem Ci, że tutaj kiedyś szukałam terminu do pana doktora we Włocławku, taki, no prywatnie oczywiście, taki bardzo polecany pan doktor i ciężko z terminami też, tak żeby szyb-, szybko w miarę się dostać.
Ten sam, ten sam. Mhm, mhm. No też. No bo teraz wszyscy idą prywatnie, jak jest potrzeba, żeby ten...
No, no to też każdy szuka jak najlepszego lekarza, żeby się dostać, nie?
No. Wiecie, gdzie się da, to my chodzimy oczywiście na N F Z, nie?
Ale to rzadko kiedy się da, nie?
Ale akurat w naszym rejonie jest tak, że no kurczę, lepiej iść prywatnie i zrobić tak jak do dentysty, niż czekać nie wiadomo ile i tutaj też nie mamy gwarancji, bo nie mamy takiego dentysty, żeby właśnie zrobił tak, żebyśmy mieli pełną satysfakcję z tego.
Mhm.
To, to, to idziemy prywatnie. No takie czasy. Ja na przykład nie pamiętam. Dawniej jak byłem y, dzieckiem i, i jak sięgnę pamięcią, to rzadko kiedy ktoś się leczył prywatnie. Przynajmniej w tym kręgu, w którym ja się obracałem, to wszyscy, wszyscy szli do, do przychodni.
Mhm, mhm.
I tam była sprawa załatwiana.
Mhm.
Czy zabiegi, czy zastrzyki, czy, czy wizyta u lekarza, konsultacje. To pamiętam, że to rzadko kiedy. Gdzieś tam się ktoś słyszało, o ten pan to się leczy prywatnie, bo jakąś ma rzadką chorobę, no to rozumiem, to idzie do profesorów. Ale wiecie co? A propos profesorów powiem wam, że warto. Jeśli ktoś ma ciężko mu innym lekarzom postawić diagnozę albo leczyć daną chorobę, bo to też trzeba umieć, to warto iść prywatnie właśnie do profesora. Warto. Naprawdę mądrzy ludzie i tylko trzeba się przygotować, że trzeba rozbić skarbonkę.
Ale wiesz, co też zauważyłam? <clears throat> Że ludzie w obecnych czasach zauważyli, że jak chcesz się leczyć, to lepiej jednak na, na prywatnie pójść, nie na, nie na N F Z.
No tak. Jakość jest zupełnie inna.
Tutaj nawet jak chodzę, chodziłam do tego pana doktora w szpitalu, w przychodni, to wiele osób i gdzieś tam właśnie w kolejce do, do pana doktora i gdzieś tam na forach internetowych pytało, czy ten pan doktor przyjmuje również prywatnie.
No. Tak.
Bo często po pierwsze, że jest inne podejście do pacjenta, a po drugie, że też sprzęt jest. Ja mogę iść, bo ten, bo ja sobie zrobię od razu.
Tak? A.
Bardzo często sprzęt do leczenia też prywatnie jest dużo lepszy, także w obecnych czasach wiele osób po prostu szuka już prywatnych wizyt, bo to jest inny, tak,
O, no pewno, że tak. No i właśnie prywatnie stało się takie powszechne i, i też się czeka.
bardziej powszechne i in, inne to leczenie jest jednak niż na N F Z, także przejmujesz kamerkę, proszę bardzo.
Przejmuję kamerkę, robię miejsce.
Ja idę śmiądal, tak.
Kochani, no takie czasy. Takie czasy i wychodzi na to, że, że się nic nie zmieni w tej kwestii, czyli leczenia się prywatnie. No bo nie ma żadnych przesłanek do tego, że się cokolwiek zmieni. A ładnie ta kawa pachnie. Ale ja teraz nie będę pił, bo ja piłem rano, to... Mm.
Ja też piłam wcześniej, ale chce mi się nadal, bo tak jakoś się spać chce.
Mhm. No, a pyszne ta Chibo jest. Kochani, także no tak to wygląda. Tak to wygląda. I sprzęt, jak Danusia mówi, lepszy. No i obsługa, no pamiętacie to słynne nasze U S G, nie? Na U S G wyszło, że jestem zdrowy, nic mi nie jest.
No.
I w kościach, i, i, i od dawna miałem stwierdzone przez niejednego specjalistę, niejeden szpital, przecież gdzie ja już nie byłem w, w kilku województwach, gdzie mieszkałem, to tam po szpitalach chodziłem, nie? No i, i, a tutaj jedno U S G, pani stwierdziła, że jest wszystko elegancko, nic się nie dzieje, jest zdrów. A Danusia, no cóż, miała woreczek, nie ma woreczka, a teraz ma woreczek.
A teraz mam się okazuje, słuchajcie, no pani doktor nie zauważyła, że ja nie mam, no to jest skandal, tak.
No to jest skandal. Ale później kątem oka zobaczyłem, że ona wszystko z Wikipedii ściąga, wiecie, opis.
Wszystkie gotowe teksty już są, nie? I kopiuj, wklej i, i już.
Gotowe teksty są, kopiuj wklej, tylko zmienia nazwisko i wiek pacjenta.
No.
No i, i już.
No, ale z kolei właśnie mam taką zasadę, że jak wiem, że coś tam mam wykryte gdzie, wcześniej, czy tam właśnie jak w moim przypadku nie mam woreczka żółciowego i idę na U S G, no to, to nie mówię specjalnie, że, że nie mam, tylko czekam na reakcję osoby, która mnie bada, nie? Czy zauważy, czy, czy nie zauważy.
Ja też teraz tak robię.
I faktycznie jak byliśmy na U S G parę miesięcy temu, przed wakacjami chyba, no to też yy, yy, zaskoczona może nie byłam, ale zadowolona, że pani yy, jednak się zna na rzeczy mimo wszystko i, i zauważyła, że ja tego woreczka nie posiadam. Także yy, to od razu zaznaczyła i, i między innymi też właśnie tam yy, pani doktor, która wykonywała mi U S G, zauważyła, że mam coś, yy, jakąś zmianę w macicy, że to jest prawdopodobnie mięśniak, chociaż
Do końca nie wiem.
to była pierwsza osoba, która taką informację mi przekazała i teraz, tak jak wiecie, na, na tej wizycie u ginekologa prywatnie pan doktor zauważył, że to jest albo właśnie polip, albo mięśniak. Także dwie osoby potwierdziły, że coś tam jest i
A w szpitalu na U S G nic. I to w szpitalu.
w szpitalu.
No. W miejscu, gdzie powinni wy- wykryć.
Ale wiecie co, naj, najgorzej, najbardziej mam żal do tego lekarza, do którego chodziłam na N F Z, o to, że po zabiegu, który miałam w listopadzie, on mi ani razu nie wykonał U S G.
Mhm, mhm.
A byłam dwa razy u niego po tym, po tym zabiegu.
No, nie. No. Jakość leczenia. Jakość leczenia. Prywatnie, a tutaj.
Ten doktor ma dobre, a zresztą każdy lekarz ma, um, powiedzmy, że ktoś ma bardzo dobre opinie, ale znajdą się osoby, które napiszą negatywną.
Tak, bo, ale to też jest pojęcie względne, że dobry albo zły. Bo różnie się ludzie kierują.
Nie ma, nie ma takiego lekarza, który byłby w stu procentach świetnym lekarzem.
No nie, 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 nie.
Jeden może być na przykład ginekologiem, ale lepiej się zna na sprawach ciążowych, powiedzmy, i tak dalej.
No, w tym się specjalizuje.
Ktoś inny może być, być ginekologiem i bardziej od spraw onkologicznych, załóżmy, no nie? No to tak
Mhm, mhm.
No i to no w sto procent nie, nikt nie, nie jest ten, ale wiecie, no, no lepiej, lepiej sobie odłożyć parę groszy i iść i zrobić, bo tak na przykład w przypadku Danusi macie przykład, nie?
Zależy. No nie, nie. Mhm.
No. Nie ma woreczka, wyszedł woreczek, no na U S G.
Tak, no to to jest śmieszne po prostu, także więcej do tej pani nie pójdziemy, no bo to jest e, niedopuszczalne.
No i elegancko, nie? No nie, nie. Bo wiecie, ja planowałem tak zrobić, że jak przeczytaliśmy opis, że, że pacjent jest bez woreczka, nagle jest z woreczkiem, to mówię, że, żebyśmy poszli do dyrekcji tej przychodni i pokazali dwa wypisy z, z prywatnego gabinetu, gdzie byliśmy, a z państwowego, z państwowej przychodni, nie?
Mhm.
Ale już Danusia mówi, dobra, mówię, najważniejsze, że teraz już jest wykryte i, i odstąpiliśmy, bo ja chciałem to pokazać. Jak to jest możliwe, żeby przeoczyć woreczek? No nie, to jest...
No, no jak nie mam, no to nie mam, to nie widać go na U S G, no nie?
To tak jakby poszedł, ja bym pojechał do mechanika, powiedziałbym, że, że no nie mam zbieżność kół, mam, no trzeba, trzeba to zrobić, nie? Bo mnie ściąga w którąś stronę, a mechanik by powiedział, no ale o co panu chodzi? Są cztery koła, kręcą się dobrze, jest, jeździ pan dalej. No przecież to kurde, nie. No naprawdę byliśmy wtedy wkurzeni trochę. A ja wyszło mi, że super zdrowy i nic mi nie jest.
No ale tak to jest. To, to nie tylko nasz przypadek, ale bardzo często tak się zdarza, nie? Że jednak jakość leczenia jest inna na N F Z niż prywatnie, jak się pójdzie.
No. No. I, i naprawdę nie zwiastuje nic. Wiadomo, że, że lepsze, lepiej być świetnie obsłużonym, no ale mm, trzeba się liczyć z kasą. Niestety.
No, jak chcesz się porządnie przebadać, to musisz iść z grubym portfelem.
A najlepiej to teraz młodzi, jak nas słuchają, to uczcie się albo na lekarza, studiujcie medycynę, albo na prawo. Teraz jest dużo, tyle spraw zawiłych, że prawnicy i lekarze to mają...
Mm.
No. Oczywiście im nie zazdroszczę, no bo no, nie każdy też może zostać lekarzem, nie?
No tak, no wiadomo.
No. Tak to by byli na świecie sami lekarze. No nie każdy da rady, ale, ale jak ktoś ma tak dobry umysł, to, to jakby studiował medycynę albo prawo, no to
Ale na przykład weterynarz też.
też.
Tylko że no od rana do wieczora zajęty jest ten człowiek, nie?
No, no niestety, no ale za to nie ma czasu, kiedy wydać tych pieniążków i co uzbiera.
I, i często no różne przypadki. <laughs> No z drugiej strony tak, ale faktycznie weterynarz też zarabia sporo.
No. No, sporo zarabia, tak, sporo. Z takich właśnie, później otwiera swój, swój prywatny coś i, i, i kasa się kręci, i teraz się kręci.
No, a my mamy bardzo fajną panią weterynarz.
No, tak. Poznałem, fajna, fajna pani. Widać, że ma wiedzę, bo to, bo to nieraz różnie z tym bywa, nie?
Nie, ona, akurat ta pani doktor chodziła z moją siostrą do klasy, a ja z kolei chodziłam z pani doktor Y, siostrą.
Hmm.
<laughs> Z pani doktor siostrą do klasy.
Tak, no dobrze, dobrze.
Dobrze mówię? Dobrze. No, także y, tą rodzinę znamy i faktycznie dziewczyny się bardzo dobrze uczyły.
Mhm.
Takie zdolne wszystkie były siostry tam. No.
No, są tacy ludzie właśnie.
Mhm.
Uczą się świetnie i później... No ale tak czy siak to, to prywatne leczenie będzie dalej szło w tym kierunku, że będzie prywatne. Można iść na N F Z, czemu nie są ludzie są niektórzy za, za... No tak jak ja teraz. No chodzę na N F Z na zabiegi, nie?
Mhm.
No, jestem zadowolony, ale to są takie no, proste zabiegi.
No tak. A jeżeli już chodzi o coś poważnego takiego, no to...
A o coś poważnego, no to raczej, raczej bym poszedł prywatnie, bo to jest ciężko.
A czasami, wiesz, y, jakaś poważniejsza rzecz, to też nie kończysz tylko i wyłącznie na jednym lekarzu, tylko chcesz potwierdzić diagnozę, idziesz jeszcze do jednego, jeszcze do innego.
No, tak, do, in, do innego, no dokładnie.
Tak też czasami trzeba, nie?
Czasami tak trzeba, ale...
No, może i w innych miastach też to inaczej wygląda. Może tam prędzej znajdą się specjaliści na N F Z, że są godni polecenia, godni uwagi i w ogóle, żeby tam pójść i, i się u nich przebadać.
Hmm.
No ale tak jak u nas, no to niestety, ale nie ma.
No nie.
Ciężko.
A do tego dzisiaj się dowiedziałem od takiego pana rehabilitanta, który te, te zabiegi wykonuje, <laughs> że są ludzie, którzy przychodzą na zabiegi i insynuują.
Mhm.
Mówi, przecież my to wszystko widzimy.
No.
No, ale chodzi na zabiegi, miejsce zajmuje ludziom chorym.
No właśnie.
O!
No i jesteśmy jeszcze raz. Jeszcze na chwilkę się odezwiemy do Was, bo za chwilkę ruszamy dalej do naszych spraw. Muszę sobie grzywę podciąć, bo już mam długaśną. Patrzcie, jaka długa. Chociaż ja lubię trochę dłuższą, ale, ale ogólnie no to trochę muszę sobie ją przyciąć, <laughs> żeby tak nie wchodziła mi aż mocno do oczu.
No.
No i
A ja ci z tyłu podetnę.
końcówki.
No.
Końcóweczki, no.
Bo myślę, że kiedyś też miałem długie włosy.
Strasznie mi, strasznie mi, wiecie, włosy wypadają cały czas. Myślałam, że to może przez to, że, e, że, że miałam wtedy za mało żelaza, za mało ferrytyny, ale przecież ten poziom już się podniósł i żelaza, i ferrytyny.
Mhm.
In, inne parametry mam w normie, jakieś tam tarczyce, nie tarczyce, C R P, wszystko mam ok.
Może trzeba poczekać.
No ale włosy nadal jak, wycho- jak wychodziły, tak wychodzą. Najwyżej będę łysa jak Tomek, <laughs> ale no nic nie poradzę.
No. Wyłysopały.
Może, no, nie wiem, ja mam pojęcie, w ogóle mam takie te włosy przesuszone, jakieś takie nijakie. Może jeszcze jakichś tam innych witamin mi brakuje. Ale to by trzeba, wiecie, było chodzić po lekarzach, robić badania krwi, wszystkie jakie są możliwe i, i może by się coś tam <laughs> ewentualnie wykryło. To nie jest chyba wykonalne, żeby tak Wszystko, co, co ten, co możliwe, to, to przebadać.
Chyba nie.
No ale trudno. W ogóle to musimy z Kajusią też niedługo iść na badanie krwi. Najgorsze jest to, że mm, dostaliśmy od pani doktor z Bydgoszczy ym, skierowanie na badania krwi. I to nie takie proste, wiecie, morfologia plus coś tam, że nie wiem, C R P czy kreatyninę przy, mm, przy nerkach się, się bada.
Mhm.
Tylko to są takie bardziej mm, jeszcze złożone badania, właśnie związane z nerkami. I najgorsze jeszcze w tym wszystkim jest to, że byłam tutaj u naszej pani doktor rodzinnej. Prosiłam o skierowanie, czy mogłaby takie same, takie same badania mi zlecić, wystawić, bo wie, wie, że Kajusia ma wielotorbielowatość nerek. Ale pani doktor mogła tylko, stwierdziła, że może mi wystawić tylko skierowanie na te podstawowe.
Mhm. No, tak było.
I teraz się boję, ile ja wybulę na tych badaniach, nie?
No.
Krwi. Kilka ładnych stów pewnie pójdzie, podejrzewam.
Pewno tak.
Bo niektóre badania kosztują załóżmy dwadzieścia złotych, a inne mogą kosztować sto czy więcej. No to
No, był tam cennik prywatnie, jakby się chciało.
no. Także już się trzymam za, za kieszeń, bo, bo na pewno będzie grubo. Poza tym w, w, w październiku jeszcze Kinga ma dentystę, <laughs> także znów kolejny wydatek.
Tak. Ja też do dentysty.
A ty w, gru- w grudniu.
Ja mam w grudniu, tak, ale ja będę tylko leczył ząbka.
Jednego.
Tak, bo pani doktor mówiła, że przez ten okres, co byłem, no to tam tylko jedna mała dziurka jest, no to im mniejsza dziurka, mniejszy ból i y, mniejsze koszty, co najważniejsze, bo właściwie teraz to tak nie boli, to tak robią, że
Koszty to takie same, bo czy masz wielką dziurę w zębie, czy mniejszą, to i tak zawsze płacisz tam te trzysta złotych, nie?
no, ale lepiej iść.
Za, <laughs> za ząb. Ale lepiej iść naprawić, żeby nie bolało.
No.
Zachęcamy, chociaż ja się strasznie boję dentysty. Mimo że wiem, że się idzie i dostaje się znieczulenie, że to nic nie boli podczas naprawiania, ale jakiś taki jest, no nie, jakiś taki jest lęk straszny.
No nie. A nie jest to przyjemne, jak ci tam ktoś grzebie, no. Nie jest lęk, bo dużo ludzi się nie boi bólu, tylko dentysty, nie?
No nie wiem, no.
Znaczy, nie boi się dentysty, tylko bólu, a mówi się potocznie, że się boi do dentysty chodzić.
Mhm.
No.
No, <laughs> także wiele jest takich osób.
Nie, ja jak idę. Ja po nowym roku może, może jednego mam tam do wyrwania, takiego stopka tak zwana została tylko. To się to też wyrwie, bo pani doktor mówiła, żeby to w końcu.
Bo już na ciebie krzyczy sto razy, nie? Że właśnie, żeby to usunąć.
Tak. Co idę, to na mnie troszeczkę krzyczy.
<laughs> Nie, ale panią doktor mamy też ym, fajną. Nie jest taka, wiecie, że się tam cacka ojejku, ojejku, tylko jest taka konkretna, zdecydowana, ale to jest właśnie w tym zawodzie dobre, żeby...
Super jest. Mhm. Mhm. Ale ona tylko leczy, bo ona nie wyrywa.
Ale to teraz chyba tak jest wszędzie, że stomatolog to stomatolog, leczy zęby, coś tam, a, a chirurg jest od tego, żeby wyrywać, no nie?
A no tak. Mhm. Ale chirurga szczękowego tam mają super.
Naprawdę super. O wszystkim pacjent jest informowany, co teraz się będzie działo, co jest.
Dobra, już nie mówmy, Tomek, bo to jest przerażające <laughs> też.
No wiem, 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 ale ja, mnie akurat, ja lubię, bo, bo wiecie, ja na przykład się czuję wtedy bez, bezpieczniej, nie?
Ja nie lubię tego tematu. Taki bardziej zaopiekowany może też, nie?
O, bardziej zaopiekowany, no.
No. No tam jest też zaopiekowany pacjent. Zobaczcie, jak się rozłożył <laughs> na kanapie.
Tam jest pa- też pacjent.
No, długaśny.
Pacjent za rozpoznanie, za rozpoznaniem y, y, zmęczenia.
Tylko strasznie trzeba to jedzenie chować przed nim, naprawdę. To jest taki żarłok, że po prostu w głowie się nie mieści.
Ojejku. No.
Wszystko, co leży, on sprzątnie. On nie jest wybredny, nie wybrzydza. Wszystko, co się mu da, to on zje.
Jak odkurzacz.
No, fajnie, że jest, wiecie, przyzwyczajony do, że zje surowe mięso, że surowe jajko zje, że zje tam owoce, banana, jabłko.
Mhm.
Z tym najmniejszego problemu nie ma, bo tam już na przykład Joszka to już tam zje, ale tak wiecie, trochę kręci nosem. A on y, wszystko, wszystko sprzątnie, co się tylko da. No już raz miałam z nim tak właśnie, że do mięsa, wiecie, miałam przygotowane mięso mielone do kotletów i mi się dopa- do, dorwał się do, do miski z tym mięsem, no to <laughs> bardzo.
Trzeba chować wszystko. No. Trzeba bardzo uważać, bo to wiecie, później to, to tam, jakby nawet tam łapę wsadził, to wszystko do wyrzucenia.
No tak, no bo wiadomo. No, także.
Goni po ogrodzie i to bakterie, no, no.
Mhm.
No musimy chować, dopóki dorośnie, to... Chociaż nie wiem, czy on z tego wyrośnie, wiesz?
On będzie chyba taki złodziej, mi się wydaje.
No, tak. Z- zwłaszcza, że będzie już tak wysoki jak stół, no to tylko stanie i...
Mhm. Bo teraz jeszcze, wiecie, na dwóch łapach sobie wskoczy na stół i już jest gość, nie?
Tak, na dwóch łapach. Mhm.
Bierze sobie ze stołu na co ma ochotę.
Mhm.
Także chowamy wszystko ze stołu, nic nie zostaje. Jak wychodzimy z domu i on też zostaje w domu, no to, to też staramy się wszystko chować, żeby nic nie było tam takiego na wierzchu.
Chować, to bo by zjadł. A ta pani, ten, ten hodowca, to powiem wam, że bardzo duża wiedza, nie?
No, wielu lat ma, nie? Tylko że ona ma nie, nie same borzoje, ale ma też jamniki, whippety, tam jeszcze jakieś hart, hartowate też, tylko ma mniejsze dużo niż borzoje.
Nie same borzoje. Whippety. A whippety też takie ojojki, nie? Mniejsze. Ale whippet też. Uuu.
Ale my byliśmy teraz w Toruniu, to były Afgany, harty afgańskie. Identycznie wyły jak piracik.
Jak piracik, tak jest. Ojojek.
Identycznie. My jeszcze <clears throat> my szliśmy już w stronę samochodu i tam e, jakaś pani chyba miała dwa właśnie harty afgańskie i te harciki tam się coś denerwowały, zaczęły tam e, piszczeć, wyć, a my na siebie piracik?
Piracik?
<laughs> To patrzymy, a tam są harty. Widocznie one wszystkie w ten sam sposób się odzywają i nie, tak jak na przykład y, są, nie wiem, Maltańczyki czy Jorki, to wszystkie w podobny sposób szczekają, wiecie, ujadają, a y, tak samo u hartów jest, że, że mają takie podobne głosy.
Tak. Mhm. Tak. I one też. Ale reakcja była, nie? <laughs> Piracik?
No, tak na siebie wielkie oczy, piracik. No, a to były harty afgańskie, też ładne psy, tylko one mają trochę dłuższą tą sierść i podejrzewam, że trochę ciężej to utrzymać w
No.
No na pewno.
Władzie. Pirat oczywiście też będzie miał dłuższą sierść, nie taką króciutką jak ma obecnie. Teraz się mówi, że on jest w takim wieku, że ma, że jest łysy.
Łysy jest.
Wiecie, oczywiście w przenośni, no bo, bo tak do końca łysy nie jest, sierść ma. Tylko właśnie w porównaniu z tym, co będzie miał, to, to, to wygląda, jakby był łysy. Jest taki, no, kształt harci, ale, ale sierść jeszcze nie ta, który, jak, jaki dopiero ma urośnie.
Sierść nie to.
Taka dorosła sierść. Ząbki już wymienia, już widać, niektóre są zęby stałe, więc się chłopak tutaj rozwija, tak jak, tak jak powinien.
Rozwija się i to jeszcze jak.
No.
<laughs> I to jeszcze jak się rozwija.
<laughs> No, fajnie.
No. No ale jak ktoś planuje pieska, a, a chciałby drugiego, to powiem wam, że gdybym ja zaczął, wiesz, mieć, teraz chciałbym mieć psy, a nie mamy, a miałbym wcześniejsze doświadczenia, że ten, to dwa.
Mhm.
Bo jeden piesek to tak, wiecie, a jak jest w dwójkę, to oni się, taka się między nimi więź nawiązuje, rodzinna.
Dwa, nie? No i nawet słuchajcie, moja siostra ma Tysona i też tak się już widzę zastanawia, czy nie wziąć jeszcze jednego jakiegoś.
Przymierza. No.
Tylko że ona bardziej takiego pieska do torebki właśnie, jak Tysonik, nie?
Do torebki, jak Tysonik.
Jakiś taki e, bez podszerstka.
No to są takie. Dużo jest takich, bez podszerstka. Tak jak kukulek jest bez podszerstka.
Tak. <laughs>
No. Ale wiecie, to dwa naprawdę fajnie. Ten, ten pies się nie nudzi i tam między sobą sobie dokazują.
Mhm. Mhm.
I, i... A na przykład u nas jest tak, że jak wieczorem wypuszczam Joszkę i Kukulka, to często jest tak, że Joszka na przykład wychodzi tylko za drzwi i nadsłuchuje.
Mhm. Mhm.
A jak wyjdzie Kukulek, mimo że dużo mniejszy od niej, to Kukulek leci na dół do ogrodu i on, ona też z nim pójdzie. Ale jak jest sama, to tak nie za bardzo. Stoi, nadsłuchuje tak, uszy, ona nie chce schodzić w nocy na ogród.
Tak.
A jak jest Kukulek, leci.
No ona tak jakby się trochę boi wieczorem, nie?
No, niby się boi tam.
Może tam, tam widzę, że obserwują, może jakieś myszki biegają czy coś, bo to różnie.
No, w tamtym roku widziałem, to, to ganiała, ganiała.
No, tak.
Bo to nie była piłka, nie.
Nie, jakieś, no wiadomo, no w ogródku.
Bo ona piłkę dogoni i...
Tutaj są też pola niedaleko, no to z tych pól też te myszki tutaj.
No.
Nawet może mamy w, w garażu blaszanym.
Możliwe, możliwe, możliwe.
Nie? Ale trutka jest kupiona, także tam pewnie mama położyła.
Trutka jest kupiona, tam dziadek założył chyba, czy mama.
No, albo mama, albo tata.
To mówili właśnie, że w garażu tym blaszaczku, blaszaczku takim.
Mhm. No, także tak u nas, słuchajcie, wygląda. Plany mamy na dzisiejszy dzień takie, że właśnie za chwilkę ruszamy do miasta.
No, będzie trochę jeżdżenia.
No, mamy, mamy, jak zwykle.
Jeżdżenia i dużo pracy dzisiaj mamy. Bo jeszcze tam i sortowanie i takie różne inne.
No, dzisiaj też musimy tak przesortować śmieci wszystkie, bo to wiecie, też trzeba to robić. Także trochę zajęć na dzisiaj mamy. Fajnie, że nam się udało teraz vloga przed południem jeszcze ponagrywać.
Tak, bo później jest ciężko.
Później ciężko i z racji tego, że nie ma tak czasu, wiecie, my też zmęczeni wtedy jesteśmy po całym dniu, nie ma kiedy usiąść, bo tutaj obiad, tutaj coś i wiecie, i nie ma kiedy tego vloga tam fajnie sobie na spokojnie nagrać.
No.
Tak jest trochę czasami na wariata.
A jeszcze przecież wiadomo, że, no, że czas, czas jak mamy wolny, to też byśmy chcieli odpocząć, nie?
No.
Nie, nie ganiać z telefonem, nie ganiać do pracy, no.
Mhm.
Ale tak jakoś to godzimy, żeby było dobrze.
Tak.
No.
A wiecie, co jeszcze wam powiemy? Zdradzimy wam sekret.
O.
Z racji tego, że my jesteśmy ogromnymi fanami serialu Outlander, obejrzeliśmy kiedyś, kiedyś całego Outlandera, siedem sezonów. Później, tak jak wiecie, teraz ostatnimi czasy oglądaliśmy Outlander Blood of My Blood, krew z krwi. Skończyliśmy ten pierwszy sezon. No i co? I pustka.
I pustka.
I nie możemy nic innego, nic innego nie możemy znaleźć.
Nasze życie straciło sens. Hmm.
I mówimy, to co? Oglądamy Outlanderka <laughs> i od nowa jedziemy pierwszy sezon Outlandera.
Od nowa. Jedziemy. No. Ale już się inaczej ogląda.
Inaczej, bo już wiemy też niektóre fakty z tego y, najnowszego serialu.
Tak. Ale zaciekawienie dalej jest. To nie jest tak, że my oglądamy, a teraz to wiem, co już będzie, a to już mnie nie interesuje.
Tak, tak. Nie. Interesuje cały czas.
Dalej.
Każdy odcinek jest bardzo wciągający, bardzo interesujący, chyba że ktoś nie lubi klimatów takich właśnie kostiumowych.
siedemnastowiecznych.
Tak, bo to trzeba też może lubić, ale powiem Wam szczerze, że ja bardzo lubię i, i chętnie wracam. Każdy odcinek mocno wciąga, mocno uzależnia i, i zawsze coś fajnego się dzieje.
Ja też.
Także z, no, zaczęliśmy. Ja oglądam trzeci raz Outlandera
Ja drugi.
i nadal mnie tak samo wciąga i, i zaciekawia jak za pierwszym razem. Także oglądamy i, i czekamy na, słuchajcie, czekamy na drugi sezon Outlander Krew z krwi, który będzie pewnie dopiero w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku.
Świetny, naprawdę świetny film. No, będziemy czekać.
Trochę będzie czekania, no ale już trudno, poczekamy. Poczekamy, jak, jak kocha, to poczeka.
Prawda, teraz już mamy.
<laughs> Także czekamy.
Jak kocha, to poczeka i już.
No.
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
Dobrze, dziękujemy bardzo.
Dziękujemy, kochani, no, już nas czas goni.
Trzymajcie się, życzymy dobrego wieczoru.
Dobrego wieczorku, dobrego humorku i dobrego odpoczynku po całym dniu.
Tak, trzymajcie się.
Do zobaczenia, cześć.
Pa.